Chciała tak romantycznie i ekskluzywnie.
Jak na filmie.
No, ja słaba, a oni mnie gonią. Ja walczę, ale już nie mam sił. I biegnę, biegnę, ale się nie boję, bo wierzę. I biegnę i jestem taka, taka pokaleczona. Tak mi krew cieknie po białej sukience. I tak biegnę i raptem nagle taki zaułek, taka ślepa ulica. I tam nic nie ma, tylko na końcu jest taka krata. I ta krata nie pozwala mi wyjść. I tak dobiegam się, rzucam. I tak stoję. I jestem taka uwięziona. A tam po prostu studzienki. Tysiące studzienek. I z tych studzienek dym. Wszędzie ten dym. I nagle wjeżdża on. Ja stoję. Ale już prawie się nie boję. A on na tym swoim motorze. On taki groźny, z taką klatą. Tak robi, tak. Tak. Jedzie do mnie, jedzie, wiem, że będę żyła. I oni się boją i zaczynają uciekać. I chodzi tęcza. Jaćka, a dlaczego z tych studzienek to zawsze na tych amerykańskich filmach to po prostu leci dym?
No bo rury są stare, ty.
Aha.